Cześć, witajcie w dziewiątym odcinku praktycznego programowania. Ostatnio zrobiliśmy pewną rzecz, która była nieoptymalna i dopiero podpadła mi podczas montowania filmu. Nawet dałem adnotację, że w gameplay screenie teksturę tła, background texture, dałem jako texture, podobnie jak ma to miejsce w splash screenie, ale skoro wykorzystujemy scenę, czyli w abstrakcyjnym screenie mamy nasz stage i to on jest w render rysowany, przez co pojawi się konflikt, jeżeli mamy osobną teksturę, która nie jest w stage'u, musimy sprite batch na nowo zrobić begin, end, co jest niepotrzebne, głupie i chciałbym to teraz naprawić. Czyli zmieńmy sobie z tekstury background texture, zróbmy z tego image, zaimportujmy to, zmieńmy nazwę, skoro jest to image, background image. Image tworzymy w ten sposób, że dajemy new image, który jako parametr przyjmuje teksturę. Następnie do sceny dodawany jest aktor, ten background image. Można sobie tutaj też metodę zrobić init background. Znowu, jeżeli mamy więcej niż dwie linijki kodu, które coś robią, to warto to wciągnąć do jednej metody. I teraz nie potrzebujemy tego drugiego otwierania i zamykania sprite batchu, draw, tylko całość działa przez scenę, która już jest rysowana. Widzimy, że nasze tło jest dobrze rysowane, nasza sowa skacze. Sam jestem ciekawy, jeżeli zainicjalizujemy ten background na samym dole, to powinno to nie działać, czyli jeżeli nasz background zostanie dodany do sceny na samym końcu, to jest on w tym momencie na samej górze. To powinno popsuć wszystko. Tak, zgadza się. Czyli pamiętajcie, jeżeli dacie sobie tło, które dodajecie do sceny jako image, to musi ono zostać dodane do sceny na samym początku, ponieważ nakłada to jedno na drugie na siebie. O. Takie małe usprawnienie.
Gdy takie coś zauważamy, warto to poprawić, a nie czekać na następnego refaktoru, ponieważ to była taka mała zmiana, która wkurzała mnie, chciałem już ją zrobić. Texture został zamieniony na image. W tym momencie nie potrzebujemy tego drugiego otwierania sprite batchu, co wygląda bardzo dziwnie. Zakomitujmy to sobie jako moved, nie, using image instead of texture for background refactor. O. Teraz przejdźmy do następnego tasku. Support different Android screens. Zobacz, jak aktualnie sprawdzać to wszystko na naszym Androidzie. Sobie odpaliłem mój tablet. Odpalimy sobie aplikację jako aplikację Android. Sprawdźmy, co się aktualnie dzieje. Widzimy, że kabel mi się zaplątał. Dlaczego nie widzicie nic na moim ekranie, a ja widzę? Zasłonię okna. Widzimy, że działa to, tylko działa to jako landscape, a nie jako portrait. Jest to spowodowane tym, że w naszym projekcie androidowym w manifestie mamy nasz screen orientation ustawiony na landscape, a chcemy oczywiście, by to było portrait, czyli landscape to jest tak, portrait jest tak. Odpalmy to sobie i widzimy, że teraz wygląda w porządku. Nasza gra działa na tablecie i odpowiednio działa na screenie. Wszystko się zgadza. I to by był nasz task gotowy, tylko dlaczego to działa? Bo jeden użytkownik mnie pytał, dlaczego to działa. Można to sobie googlać przez libgdx supporting different screens Android. Teraz literówką napisałem. I gdy googlamy ten problem, jak to zrobić, pojawia się coś takiego jak viewport w libgdx. Kiedyś Wam już podlinkowałem to tutaj. Viewporty w libgdx. Od wersji 1.0 libgdx wspiera viewporty, przez co wspieranie różnych screenów jest no, uproszczone, dużo prostsze.
Ale najpierw zakomitujmy sobie zmianę tego orientacji manifestu. Róbmy jedno po drugim, niewiele rzeczy jednocześnie. Changed Android screen orientation to portrait. Widzimy, że w naszym abstrakcyjnym screenie już zaimplementowaliśmy coś takiego jak stretch viewport, czyli na wszystkich urządzeniach nasz viewport będzie rozciągnięty na cały ekran. Jeżeli nie użylibyśmy tego stretch viewportu, czyli do stage'a przekazujemy stretch viewport, który zawiera rozmiary, czyli width i height, szerokość, wysokość naszej gry i kamerę. Jeżeli byśmy zrobili stage'a bez tego, bez stretch viewportu, to pojawiłby się problem, który pewnie ten użytkownik miał, który do mnie pisał w tej sprawie na Facebooku. Tego zademonstruję, jaki problem prawdopodobnie ma. Odpalmy sobie aplikację. Sorry, że tak ciemna ta kamera, ale przez głupie światło nie działa mi inaczej pokazywanie wam na kamerze tej aplikacji. I widzicie, że niby tablet jest taki duży, ale tylko takie małe, nie jest to skalowane. Mamy taki mały obszar i jest to właśnie przez to, że w abstrakcyjnym screenie nasz stage, nasza scena, do której wrzucamy wszystkie rzeczy, musi zawierać jako parametr stretch viewport z szerokością, wysokością i z kamerą. W tym momencie, gdy to mamy i w manifestie odpowiednio ustawiliśmy orientację jako portrait, wszystko jest odpowiednio rozciągnięte. I to tyle, jeżeli chodzi o eksport na Androida. Ten task jest gotowy. Znowu podlinkuję pod tym filmem ten link do viewportów. Czyli generalnie jeżeli w Androidzie i no nie tylko w Androidzie, generalnie z libgdx, jeżeli chcecie wspierać wiele ekranów, to powinniście się zainteresować viewportami. Akurat wybrałem do tego tutorialu, że wykorzystam stretch viewport. Można się pobawić, może w waszym przypadku fit viewport będzie odpowiedni, czy tam inny viewport, ale dla uproszczenia bardzo, bardzo dobrze się pracuje, jeżeli zaczynacie ze stretch viewportem, czyli podczas tworzenia sceny, screenów, najlepiej to zrobić sobie tak jak ja tutaj w abstrakcyjnym screenie, by się w każdym screenie tym nie przejmować. Podajecie jako parametr wasz viewport z szerokością, wysokością, podajecie kamerę i to wystarcza, by zawsze całość była rozciągnięta na cały ekran. Oczywiście te rozmiary nie są tutaj optymalne, dałem 480 na 700 można by popatrzeć, jak to zrobić lepiej, jak na przykład zrobić jakieś krawędzie, które będą obcinane dla różnych urządzeń, ale myślę, na potrzeby takiego tutorialu jest to jak najbardziej ok. Dlatego zróbmy sobie ten task support different Android screens, już jako done, done v2. Tutaj widzicie to z trochę lepszego ujęcia, jak to działa, ponieważ kamerka z laptopa w tym kiepskim świetle tak nie do końca to pokazywała. I na tym zakończę ten filmik, by tylko to było o tym eksporcie do Androida, jak to z tym viewportem było zrobione, ponieważ następny krok z tymi latającymi elementami będzie trochę większy. A ostatni filmik i tak już był trochę przydługi. Tak stwierdziłem, że lepiej to oddzielić. Teraz skończyliśmy eksportować na Androida i w następnym filmiku będziemy robić kolejną część. To tyle. Cześć.